Stado małp. I niezależnie czy, czy korzystacie ze znaków rzymskich, czy kurwa polskich, to, to i tak, to i tak to jest kurwa jedna pałeczka i to, to tak o, tak się oznacza, jeden. I to nie jest stado. E, I potem e, zaatakowali mnie murzyni. E, w sensie otoczyli mnie. E, i, o, bo tak nawiasem to jest, to jest taka, to jest, to jest, to jest takie plemię, nie wiem czy wiecie, e, ale tak naprawdę w Afryce nie ma, nie ma państw. To jest coś, co wymyślili sobie Amerykanie i Europejczycy, że tam są jakieś państwa i potem są wielkie wiadomości, że wojna domowa w Burkina Faso, bo jakieś plemię zaatakowało inne plemię, bo oni mają w dupie siebie nawzajem tak naprawdę, bo oni nie są tą samą narodowością. Po prostu ich wioski są pod tymi samymi granicami. I to jest fakt i we śnie też tak było, tylko tam już kompletnie nie było, nie było granic, więc nie było żadnego problemu, nie licząc głodu. No, efekty, efekty zimnej, zimnej wody. I tak się kończy. Tak się kończy stand-up. E, nie, nie, zabrali mnie. Z, z, zabrali mnie do siebie do wioski, okazało się, że to jest wioska królów. To znaczy, każda wioska miała króla i oni stwierdzili, że oni są bardzo samotni, nie mają z kim rozmawiać o swoich doświadczeniach jako królowie, bo tam nie ma internetu. I oni nie, nie, nie wiedzieli, chcieli ten i w końcu wszyscy poszli w jedno miejsce. Nie, nie wiem, jak oni się umówili, to jest sen. W razie założyli sobie wioskę królów, gdzie wszyscy są królami i mogą rozmawiać, jak to jest być królem i tak dalej. Gdzie generalnie ogłosili mnie, że jestem ich szefem. Więc zostałem szefem królów. Więc poznałem i to się nazywa, to jest kurwa dobry sen. Jak nie zostajesz królem, nie zostajesz szefem, nie zostajesz księżniczką, zostajesz szefem kurwa królów. Tak. Dziękuję. A jaki fajny. No, e, e, tak, e, fajne, fajne, fajne życie. E, jako, jako szef kazałem im, wiadomo, jakieś jedzenie, okazało się, że nie ma jedzenia. E, więc poszliśmy polować e, i królowie nie chcieli w ogóle polować, bo powiedzieli, że oni nie będą polować, bo oni są królami. E, I żaden z nich nie chciał wykonywać swoich podopiecznych tych. No, no, ta, nie dziwota, że jest głód, jak wszyscy chcą kurwa rządzić. E, więc no, jedliśmy piach, spytałem jednego dnia, może, może jakaś sól do tego piachu. Chociaż i zgłosił się król soli i powiedział, że on przybywa z wioski bardzo odległej, w której mają mnóstwo soli. Mają pełno góry soli i że on wszystko po drodze kurwa do tej wioski opierdolił. Fa- fajnie. Za- zachwyt. Fajnie. Tak.
Więc e, poszedłem sam się, się zająć konkretnie problemem głodu. Poszedłem do, do antylopki, która piła przy wodopoju. Spytałem: antylopko, gdzie jest jakieś jedzonko? A antylopka mówi: ojej, a to ja nie wiem, ja nie wiem, bo, bo ja to mam wszędzie jedzonko, ale dla ciebie to chyba ja jestem jedzonkiem. A ja spytałem, a mogę jedną twoją nóżkę? A ona powiedziała, dobrze, możesz jedną moją nóżkę. I wziąłem jedną nóżkę, wyrwałem. A i wtedy mnie wtedy spytałem, a mogę jeszcze jedną nóżkę? A ona powiedziała, tak, możesz, możesz nóżkę jeszcze jedną. I wyrwałem drugą nóżkę i wtedy się obudziłem, ale było już za późno, bo mój pies nie żył.